Dobry wieczór, kochani. Witamy Was w projekcie LondonskyNET. Mnie już znacie, Sebastian, Mania kameruje. Dzisiaj jest 13 września, rocznica naszego poznania. Poznaliśmy się 13 i 13 przynosi nam szczęście. I dzisiaj postanowiliśmy Wam pokazać, jak się robi chryzantemy z cebuli. Dlaczego? Ponieważ pojawiły się moje ulubione kwiaty, które przypominają mi mojego tatę, bo zawsze je hodował, chryzantemy złociste. I chryzantema wbrew pozorom jest symbolem szczęścia, obfitości, głównie w krajach azjatyckich, a nawet japońscy cesarze zasiadają na chryzantemowym tronie. Zresztą to jest najbardziej miodowy kwiat na świecie. I dlatego zrobimy chryzantemy z cebulki. To najbardziej jadalne chryzantemy. Zaraz Wam pokażę, jak to fajnie wygląda. No. Bierzemy taką cebulę, generalnie, bo do tego jest nam potrzeba przede wszystkim cebula. Mąka, olej do smażenia, kurkuma i trochę soli. Z tego robimy ciasto. Ja już sobie wcześniej zrobiłem takie luźne. Wymieszamy wszystkie składniki razem z dodatkiem wody. I to nam posłuży do obtoczenia cebulki. O, bierzemy taką dorodną sobie i kroimy ją ciach. W sensie nie do końca, tak mniej więcej 2/3. O tak. O tak. To bardzo pyszne danie, przekąska taka wegetariańska. Sam raz akurat na przykład jak się siedzi przed telewizorem i ogląda się jakieś mecze czy coś takiego. Tak. Proszę bardzo. Jak to nam pięknie wychodzi. Tylko trzeba na palce uważać. Palce! O, i teraz rozchylam nasze chryzantemę. A troszeczkę się pogubiła listki, ale nie szkodzi. Proszę bardzo. O. Spójrzcie. Magnifique. Teraz obtaczam w mące. I do ciasta. Ciasto to jest mąka, jak już wcześniej wspomniałem, wymieszana z kurkumą, odrobiną soli, no i wodą, prawda? O, obtaczamy tak o. Nie za dużo, żeby było fajnie widać.
I tu mam już rozgrzany olej. I delikatnie wkładam do oleju. Proszę bardzo. I niech się smaży. A ja za ten czas umyję rączki. Chryzantemy złociste. Tak śpiewał Mieczysław Moch. Miecio, byłeś wielki. No, przyprawa zresztą. Smażymy, smażymy. Tak około 3 minutki, aż one zacznie wyglądać bardzo zrumieniona. Czyli właśnie chryzantema złocista. O właśnie. Już wystarczy. Teraz piękniej to wygląda. Magnifica. I nadszedł czas wyciągnąć nasze dzieło. Super! Proszę bardzo. Magnifica. Bardzo pyszne chryzantemy złociste. Pachnące i smaczne. Polecam na przekąski. Cebulka jest bardzo zdrowa. Do widzenia. Pa, pa. Zaglądajcie na naszą stronę londonsky.net.